Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus posyła 72 uczniów, aby głosili Jego Ewangelię. Jezus mówi, że żniwo jest wielkie, ale robotników mało. To oznacza, że jest wiele osób, które potrzebują usłyszeć o Bogu, ale nie ma wystarczająco dużo ludzi, którzy by im o tym powiedzieli. Jezus daje swoim uczniom konkretne instrukcje, jak mają głosić Ewangelię. Powinni być przygotowani na to, że będą zmuszeni do opuszczenia swojego wygodnej strefy komfortu i zmierzenia się z wyzwaniami. Powinni być również przygotowani na to, że nie wszyscy będą przyjmować ich wiadomości. Jezus obiecuje swoim uczniom, że będą chronieni przez Ducha Świętego. Powiedział, że będą jak owce między wilkami. To oznacza, że będą narażeni na ataki ze strony tych, którzy nie wierzą w Boga. Jednak Jezus zapewnił ich, że nie będą sami. Bóg zawsze będzie z nimi. Ewangelia ta jest wezwaniem do wszystkich chrześcijan, aby głosili Ewangelię. Jesteśmy powołani do dzielenia się nadzieją, którą mamy w Jezusie Chrystusie z innymi. Nie powinniśmy obawiać się wyzwań, jakie wiążą się z tym zadaniem. Bóg będzie z nami i pomoże nam w naszej misji. Oto kilka dodatkowych myśli na temat dzisiejszej Ewangelii. Głoszenie Ewangelii jest obowiązkiem wszystkich chrześcijan. Nie powinniśmy się bać wyzwań związanych z głoszeniem Ewangelii. Bóg będzie z nami i pomoże nam w naszej misji.
Jak możemy wypełnić wezwanie Jezusa do głoszenia Ewangelii? Oto kilka pomysłów. Mów o Jezusie swoim przyjaciołom i rodzinie. Dołącz do grupy ewangelizacyjnej w swojej parafii. Wolontariat w organizacji charytatywnej, która pracuje z ludźmi potrzebującymi. Dziel się swoją wiarą w mediach społecznościowych. Niezależnie od tego, jaką drogę wybierzemy, ważne jest, abyśmy byli gotowi dzielić się nadzieją, którą mamy w Jezusie Chrystusie z innymi.